Witam serdecznie. Jestem dzisiaj nad zbiornikiem, nad którym nigdy wcześniej nie łowiłem. Pierwszy raz tu jestem. Oczywiście jest ze mną Darek <laughs> Oleksiak, Darek Piona. Darek jest wędkarzem, który tutaj no, łowił, jak był jeszcze piękny i młody. Teraz już mniej łowi.
Czasem przyjeżdża.
<laughs> Darku, no powiedz trochę o tym zbiorniku. Gdzie my jesteśmy, jak się nazywa?
Zalew Ruda koło Mławy. Zbiornik jest położony nad... Zrobiony jest na rzece Mławka. To jest zbiornik zaporowy. Został zrobiony w latach 70.
Mhm. Jak głęboko?
Głęboko, myślę, że tak do od 2 do 4 metrów.
Nie, no to pięknie.
Bardzo dobry zbiornik do trenowania metody odległościowej, bo warunki są dobre.
No i dla takiej tutaj przyjechaliśmy. No ja tradycyjnie 30 tam około 5, a ty który będziesz łowił?
Myślę, że też 25, tak coś.
25, no dobra.
25, bo ja słabiej widzę już trochę, także
Dobrze. No spokojnie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Widzę, że wyraźnie dno schodzi bardzo, bardzo powoli w stronę zbiornika. Woda może bardzo przejrzysta to nie jest. No, wygląda na to, że jest tutaj idealne miejsce do wędkowania i pogoda pozwala nam na wędkowanie metodą odległościową. Myślę, że dość komfortowy sposób. No dobra, szykujemy się, mieszamy, strzelamy i do wody, tak?
dokładnie. I łowimy.
No to towarze dzisiaj, jaki będę stosował. Nie znam tego zbiornika, więc pierwszy raz jadę na wodę nieznaną dla mnie, więc dobra, zrobimy tak. Na pierwszy strzał pójdzie 4 litry. 4 litry, ale uszykuję sobie w razie czego na donęcanie podobny zestaw, czyli tak. Zrobimy raz, dwa, trzy, trzy, cztery, cztery, jakaś trawa. No niech będzie jeszcze litr. 5. Zostawię sobie samej gliny trochę. I do tego pójdzie litr zanęty. Już zostało trochę na donęcanie. Dobra, wkrętareczka. O. Oczywiście trzeba to domoczyć. Glina. Dwie wiążące, jedna rozpraszająca czarna. Kolor dna. Mam nadzieję, że to nie przeszkodzi taki kolor. Zobaczymy. Ok. O, taki towar wyjdzie. Na pewno będzie się spokojnie obsypywał. Trochę to potrwa. Dobra. Trzeba to zostawić, niech zanęta wypije wodę. Ewentualnie jeszcze raz domoczone sito. I zobaczymy wtedy. Dobra. Towar wymieszany, przez sito przepuszczony. Pierwsze nęcenie. Pierwsze nęcenie to pójdzie tak. 4 litry.
No jeszcze jedno. 4. To jest mój miks gliny z zanętą. Do tego 200 jokersa. I to na razie wszystko. W trakcie wędkowania zdecyduję, co tam, jakie ruchy będę wykonywał. To znaczy, mam jeszcze grubego kolorowego, mam pinkę i to takie robaki na ten wyjazd. Oczywiście zostało mi jokersa na donęcanie, ale to w trakcie wszystko zależy od tego, ile tych ryb będzie, jakie to ryby, duże, małe. I okej, 4 litry, robię kulę i nęcenie. O, taka kula. Ładny zbiornik, spory. Myślę, że pod maczóweczkę idealny. Może przyjadę tu jeszcze trenować. Powiedzmy, no ten 45 czas zacząć. No zobaczymy, jakie tu ryby będą, ile będzie brań. Półtorej godziny mam tutaj, żeby dojechać z domu, więc trochę jest. Nowy dla mnie zbiornik, nowe doświadczenie. Spróbujemy. Spławiki, no już ostatnio ciągle w taki sposób łowię. 11-13 z oliwkami dwugramowymi. Przypon na razie 35 cm. Mniejszy haczyk, większy. 20, 18 z 23, 20. No zobaczę najpierw, co tam słychać, a później korekta.
Malutki leszcz. Temu to dałem tyle czasu, że nie. Siedzi. Kurna, Darek, ile to jest ryb? Trzy rzuty, trzy ryby. Nie tam zawodnik. Tyle ryb. Czarowna zanęta. Coś się stało, że się spłoszyły, a teraz są. I zaraz są. Pytanie, jaka ta nazwa te malutkie. Bardzo delikatnie biorą. Spławik wystawiony może pół centymetra antenka. Branie na kilka razy. No początek fantastyczny, a później Później bardzo delikatnie. Sporo brań podnoszonych. No wiadomo, wtedy to już jest super widoczne branie, ale bardzo dużo jest takich. Dotknie, zostawi. Złowiłem, myślę, już gdzieś, ile, która to jest godzina? 2 godziny, około 20 ryb. Jest sporo ryb w tym zbiorniku. Ja łowię głównie leszczyki. Chyba jedną płotkę tylko mam. I leszczyk. Mały, ale fajnie, że wziął. Kilka ochotek. Haczyk 20, 23, 20, tak zwany sęp. Przeszkadza mi tutaj ta komputeryzacja. Ok. O, branie? No nie wiem sam. Już bym ciął ze dwa razy. A tu jest. Nie ma ryby. Pięknie podniosłem. To 20 z 23, 20 to nie jest malutki haczyk. Na co wskazywałby rozmiar? 20. Kładę tu z 5 ochotek. <clears throat> No jest branie ładne bardzo. No i siedzi. No jest leszczyk ładniejszy troszkę. Jak na dzisiaj trochę fajniejszy. A nawet powalczy trochę. O, ładniejszy, no. Dobra, w takim razie kula. Skoro to pomaga, to im damy. No, praktycznie w spławik. Ale spławik w górze i siedzi ryba. Ale piękne branie. Wystawione. O, ładniejszy. Jak na dzisiaj. Ale kapitalne branie. No, taki jak poprzedni. Ładny. Fajna rybka. O, rybka. No, ale waleczny jakiś się trafił. No, standardowy jak na tą wodę widzę. <clears throat> Jest branie. Spławik pod wodą i siedzi. I to jest super. O, troszkę przywalczył.
O, ładniejszy. Może najładniejszy dzisiaj. No dobrze, super. No. Chwilę dłużej trzeba było czekać, ale za to ryba ładniejsza. Dobra, nadal te ochotki. Może z czasem zanęcą się trochę większe ryby.
O, dokładnie. Tam kule spadają.
Okej. No, coś tam jakby miało chęć. Tak, spławik do góry podnoszony i siedzi. Piękne branie. Ale chyba nie za duży. Tak, nie duży. Ale waleczny. Tak te haczyki trzymają mocno, że normalnie trzeba wypychaczem, no. Powoli. I branie podnoszone. I siedzi oczywiście piękna ryba. No super sprawa, to łowienie naprawdę jest tutaj świetne. Ale walczy, o. Bardzo jakiś waleczny się trafił leszczyk. I do siaty. Ale się rzuca. Strasznie waleczna ryba. Klasycznie zacięty. U pana Darka rybka się pluska. Oj, niedobry rzut trochę. Ale to nic. Ale tu mamy branie. Siedzi.
Podsumowanie dzisiejszego wędkowania. No woda bardzo rybna. Super woda, jeśli chodzi o maczówkę, żeby sobie potrenować. Złowiłem sporo ryb. Jestem bardzo zadowolony. Łowiłem 33, około 33 metra. Najlepszy z moich spławików to w sumie to jeden i drugi, 11, 13, obojętnie który. Bardzo dobrze działał. Co tam mamy? Przelotowy spławik, opiera się na dwóch śrutach. Oliweczka 2 gramy, 3 śruty przy krętliku. Przypon 35 cm, 0,12, grubości 23-20 w rozmiarze 18, to jest haczyk. Żyłka główna 18 tu chyba będzie. Ta, tam nie ma za bardzo znaczenia. Woda super, woda super. Bardzo dobrze widać brania. Dużo tych ryb jest, to najważniejsze, żeby było sporo tej ryby. Co by tu jeszcze powiedzieć?
Widoki też jakie piękne.
Nie no, widoki to bajka. Nie było fali, więc świetne łowienie, świetne łowienie. Darek, powiedz coś o swoim wędkowaniu.
Ja też połowiłem fajne ryby.
28 gdzieś tak łowiłeś.
Tak, 28. Też ryby były. No. Tutaj generalnie nie ma właśnie, tych średnich ryb jest sporo.
Odległość nie ma znaczenia. Mhm. Jaki spławik najlepszy, jaka gramatura?
No ja łowiłem 12-gramowym waglerem, tak.
Czyli po środku tym co ja. Mhm.
Też zrobiony po czesku, tak, podobnie.
Dobra. Mhm. Przelot?
Przelot, przelot i sprawdzało się, nie plątało, bardzo fajnie się łowiło, przyjemnie.
No i bardzo dobrze. Bardzo fajnie.
Nie padało, pogoda.
Powiem tak, ja na pewno to jeszcze wrócę. Świetna woda, do treningu super. Możliwe, że poszukam większych ryb, chociaż te mi wystarczają. Bardzo dobry trening. Dużo, dużo trzeba strzelać, dużo donęcać, więc to wszystko świetny trening.